Dzień dobry. Dziś moim gościem w studio Pulsu Medycyny jest jeden z finalistów konkursu Supertalent w Medycynie, doktor habilitowany nauk medycznych Łukasz Kołtowski z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor.
Panie doktorze, jest pan współzałożycielem telemedycznej grupy roboczej. Chciałabym zapytać, na czym skupiały się państwa działania w pandemii COVID, bo to był ten okres, kiedy telemedycyna rozkwitła.
Zgadza się. No, telemedyczna grupa robocza powstała przed pandemią i to znacznie przed pandemią. Była to inicjatywa stworzona przez takie, bym powiedział, trójkąt z jednej strony podmiotów zainteresowanych telemedycyną od takiej strony czysto pewnie wdrożeniowej. Natomiast naszym zainteresowaniem jako akademików było współudział w tym przedsięwzięciu po to, aby promować niejako dobre praktyki kliniczne i wdrażanie tego typu rozwiązań do praktyki klinicznej, plus jeszcze wsparci byliśmy kolegami, którzy zajmują się tematami stricte legislacyjnymi, prawnikami z kancelarii DZP, która również współtworzyła tą grupę. Grupa powstała, jak mówię, po to, żeby technologie telemedyczne, te, które są dobre, dobre w znaczeniu kosztoefektywności, z jednej strony dla systemu, ale z drugiej strony dla nas, dla klinicystów, te, które mają największe efekty kliniczne, trafiły do polskiego systemu opieki zdrowotnej. Kiedy zakładaliśmy telemedyczną grupę roboczą w Polsce, praktykowanie telemedycyny, a więc w pewnym sensie diagnozowanie, monitorowanie i leczenie na odległość było przez prawo zakazane. A więc pierwsza rzecz, którą się zajęliśmy, była próba propozycji zmiany ustawy o zawodzie lekarza, o podmiotach leczniczych w taki sposób, aby lekarz mógł za pomocą środków teleinformatycznych właśnie diagnozować, monitorować i leczyć pacjentów.
Na ile pańskim zdaniem ostatnie lata, ostatnie miesiące pozwoliły telemedycynie opuścić tę sferę akademickich rozważań i wkroczyć do realnej praktyki klinicznej właśnie jako narzędzie kontroli i diagnostyki chorób przewlekłych przede wszystkim?
No, pandemia była swoistego rodzaju akceleratorem wszelkich działań i muszę powiedzieć, że zdążyliśmy na ostatnią chwilę. Mówimy my globalnie jako system, jako środowisko akademickie, jako środowisko klinicystów, ale w ogóle jako wszyscy gracze tego rynku. Z tego względu, że jak pamiętamy, prawo zmieniło się w taki sposób, że porady telemedyczne zostały dopuszczone przez Narodowy Fundusz Zdrowia mniej więcej w marcu, na początku marca. Tam były trzy takie bardzo ważne zmiany prezesa funduszu i to pozwoliło na to, że zaczęliśmy praktykować. Ta zmiana była gigantyczna, to już na pewno nie są rozważania akademickie, one nie do końca były akademickie przed pandemią, ale to, co się wydarzyło, to zyskaliśmy gigantyczną akceptację pacjenta, lekarzy, szczególnie w systemie podstawowej opieki zdrowotnej, AOS-ie oczywiście też, no jak również płatnika, który po prostu powiedział, że Kontakt z pacjentem przez telefon również ma sens i będziemy za to płacili. Także to były te trzy rzeczy, o których od dawna marzyliśmy. Na szczęście technologie teleinformatyczne mocno rozwinięte już były. To, co się wydarzyło, to zaadoptowaliśmy do Polski wiele rozwiązań z zagranicy, bardzo szybko w różnego rodzaju pilotażach, wstępnych próbach i trialach, ale również polskie rozwiązania, których mamy bardzo dużo i myślę, że powinniśmy być z nich po prostu dumni, udało się zaimplementować na szerszą skalę.
Czy to kardiologia, właśnie poza wspomnianą przez Pana medycyną rodzinną, jest tą dziedziną, gdzie ta telemedycyna wkroczyła w czasie pandemii, ale nie tylko, z niezwykłym impetem?
Ja powiem tak, jako kardiolog nie wypada mi chyba mówić, że kardiologia jest tą jedyną i jako niekardiolog patrząc na rynek, bym powiedział, rozwiązań również nie do końca. Myślę, że trzeba oddać szczerze sprawie, że kardiologia jest gdzieś pionierem w wielu aspektach monitorowania zdalnego, choćby monitorowania z wykorzystaniem urządzeń wszczepialnych, tak zwanego telemonitoringu urządzeń wszczepialnych, który teraz jest aktualnie wdrażany do systemu, jeżeli chodzi o dostępność w systemie publicznym. Doświadczenia mamy bardzo duże w tym zakresie, ale również monitorowanie pacjentów po zawale serca, monitorowanie pacjentów z niewydolnością serca, telerehabilitacja kardiologiczna, bardzo ważny aspekt, który wcześniej przed pandemią funkcjonował i na pewno pandemia pomogła, żeby się rozwinął bardziej. Natomiast o tych innych specjalizacjach, o których myślę, że należy powiedzieć, to przede wszystkim diabetologia, szczególnie diabetologia dziecięca, pediatryczna w cukrzycy typu pierwszego. Tam koledzy byli bardzo już mocno przygotowani do tego, żeby z wykorzystaniem zdalnego monitorowania glikemii, również pomp insulinowych, tych pacjentów prowadzić w takiej formie tele w zasadzie równie skutecznie i to na pewno tutaj telemedycyna bardzo mocno pomogła i pandemia nie była jakąś przeszkodą i ona rozkwitła. Teleopieka psychiatryczna, teleopieka psychologiczna, bardzo ważna, szczególnie w czasie pandemii. Ona zafunkcjonowała i funkcjonuje dalej. Ja mam przyjemność również działać w projektach pulmonologicznych, kardiologiczno-pulmonologicznych. W tych projektach ewidentnie prowadzenie pacjenta z astmą, rozpoznawanie zdalne, diagnozowanie pacjenta z POChP. To były te projekty, w których z kolei no, można powiedzieć, że pulmonologia, telepulmonologia rozkwitła. Wiemy też o tym, że w teleonkologii na przykład różne projekty zaczęły się dziać, między innymi leczenie czy też podawanie pewnych leków u pacjenta w domu jako taki element wyprowadzania, mówiąc brzydko, opieki specjalistycznej poza szpital do ambulatorium, a wręcz do domu pacjenta. Ja jestem święcie przekonany, że to jest przyszłość, ponieważ my za dużo leczymy chorób w systemie szpitalnym, to jest za drogie, a nie wykorzystujemy tego potencjału domu pacjenta, komfortu pacjenta i właśnie technologii po to, by go bezpiecznie monitorować w trakcie różnego rodzaju terapii i przywoływać do szpitala tak naprawdę tylko tych pacjentów, którzy faktycznie potrzebują bezpośredniego nadzoru, tych skomplikowanych.
Takie podejście jest nie tylko bardziej kosztowo opłacalne, ale też bezpieczniejsze dla pacjenta, bo mniej obciążające, zwłaszcza dla tych w wieku senioralnym. Bardzo Panu dziękuję za krótką rozmowę.